Witajcie, cześć i czołem, tu Hubert z Tajemnego Kanału, ze mną jest...
Krystian z kanału Krystalicznego. Właśnie mamy dzikie, bansujące tańce połamańce.
A z nami Falsic, czyli Kamil, nasz kolega.
Dokładnie. A ja wyłączyłem swój nick nad głową, żeby to nie irytowało. Ale nie wiem, czemu wyświetlają mi się wszystkie inne niki nad głową.
Dobra, idziemy ubić głębinowe przerażenie.
Ale inny czas.
I teraz taka ciekawostka.
No właśnie, bo to jest... Nie.
Przerobiliśmy się na depsów. Bo tak się po prostu dużo łatwiej expi.
Wszyscy. Ale chcemy zrobić taką ostrą instę i chciałem powiedzieć, że to jest właśnie taka tajemnicza, bo to jest teraz, znaczy insta, bossa. Będzie taki podwodny boss i będziemy pod wodą walczyć. Bo pod wodą.
Wow.
Co to był za dźwięk?
Ale... No on się teleportuje, ale się nie odezwał nawet, nie powiedział dzień dobry.
Był strzał laseru.
Możesz powiedzieć dzień dobry.
No.
Bo wstyd.
Nie.
Nie, nie powie. Albo mu się zepsuł mikrofon, co jest możliwe.
No dobra, on i tak jest cichy chłopak.
Musimy mu to wybaczyć.
To zaczyna.
Ja zaczynam, bo mam najwięcej życia, mam 26 level. Giń, potworze!
Dobra. Czy ja zrobię stuna? Ja, on się kręci w kółko jak debil. O co chodzi? Zrobił mi fira i uciekam. A, no co się dzieje?
Piękne kryty, coś pięknego. Oczywiście Kamil przebił agro, bo ma największy damage.
On mi robi fira i ja nie uczestniczę w tej walce, bo ja uciekam.
Ale na pocieszenie powiem ci, że ja uczestniczę.
O, ale Kamil umarł.
Ale my żyjemy. <laughs>
Właśnie, Kamil się nie odzywa, za karę zginął.
A my rozwaliliśmy wieloryba, który się obracał i w sumie nie wiadomo, czy on był do góry nogami cały czas, czy nie.
Dokładnie.
Kamil jest z nami, nie ma go z nami ciałem, ale jest duchem, jak widać.
No właśnie. No właśnie.
<laughs> Dobra. No to tyle, jeśli chodzi o zabijanie bossa jako depsy idzie.
Poczekaj, bo jeszcze pływam, pokazuję, jak pływam.
Dobra. A i pokaż, jak się płaszcz porusza, bo se ustawiłeś lepsze opcje.
Ej. No właśnie. Zrobiłem płaszcz, on się lepiej posuwa. Tak naprawdę to wygląda to dziwnie pod wodą zwłaszcza. O, głębinowe porażenie znowu się już pojawiło. No dobra, teraz możemy się pożegnać, bo już popływałem.
Tak. No, to my się żegnamy.
Halo, halo.
O, <laughs> Kamil ożył.
Kamil wrócił. <laughs> Szkoda, że nie żyje, ale tak właśnie obiliśmy bossa, a mój pies w tle jest razem z nami. Także na razie.
Do widzenia i papa.